Wiktor, jak derby Rzeszowa wyglądały z twojej perspektywy?
No myślę, że to było bardzo dobre widowisko, jeśli chodzi o całą otoczkę taką, no pod względem szczególnie kibicowskim, bo no, atmosfera była naprawdę świetna i czuć to było od samego początku, nawet już przed meczem. No i myślę, że generalnie już sam mecz to myślę, że przede wszystkim najważniejszy jest wynik i z tego się najbardziej cieszymy, ale tak z boiska typowo to raczej czuć było, były różne momenty, wiadomo jak to są w meczu, ale myślę, że czuć było to, że mamy tą kontrolę. Był taki moment gdzieś tam na początku pierwszej połowy, gdzie Resovia stworzyła jakieś tam sytuacje ze stałych fragmentów nawet bardziej. Ale tak jak mówię, pod koniec już czuć było właśnie tą kontrolę i czuć było z boiska, że tutaj Resovia nie jest nam w stanie tak zagrozić i że dowieziemy te 3 punkty na koniec.
Wejść na boisko jeszcze w trakcie pierwszej połowy nigdy nie jest to łatwa taka sytuacja, ale ty udowodniłeś, że byłeś gotowy.
No tak, no, nigdy to nie jest łatwe, bo wchodzi się tak naprawdę bez rozgrzewki i co, no myślę, że trzeba po prostu być gotowym i myślę, że to właśnie też pokazałem, bo myślę, że sam przebieg meczu potem to pokazał. Dobrze się ten mecz właśnie ułożył potem pod to, bo fajnie, że była ta sytuacja z asystą i potem ta sytuacja z czerwoną kartką, więc myślę, że tak jak powiedziałeś, no po prostu byłem gotowy i też no, pracowałem na to. Sytuacja była taka, że ostatnio to Szymon grał więcej, ja gdzieś tam wchodziłem bardziej z ławki, ale no, byłem gotowy i z tego się bardzo cieszę.
Chyba możemy troszkę żałować. Oczywiście skończyło się wszystko po naszej myśli, mamy co najważniejsze 3 punkty, ale możemy troszkę żałować, że zabrakło tej drugiej bramki jeszcze przed przerwą, a sytuację, i to nawet sporo można powiedzieć, było, aby podwyższyć prowadzenie.
Tak, no na pewno, bo czuć było właśnie taką wtedy już, że złapaliśmy taki moment, gdzie kontrolowaliśmy całkowicie końcówkę tej pierwszej połowy. Nawet podeszliśmy tak wyżej i właśnie Resovia widać było, że te piłki raczej wybija i nie miała takiego pomysłu na nas. I bardzo szkoda, że nie udało się strzelić tej drugiej bramki wtedy, bo na pewno ten mecz byłby dla nas już, przebieg sam tego meczu byłby dla nas łatwiejszy, też Resovia już była w dziesiątkę. I czuć było tak z boiska, że nie mają takiego wtedy pomysłu, a my złapaliśmy taki swój moment, gdzie zaczęliśmy grać od tyłu jeszcze bardziej i bardziej po ziemi i te akcje spod naszej bramki pod bramkę Resovii, no tak szły naprawdę w miarę płynnie.
Cofnijmy się troszkę do tych derbów, łącząc derby wiosenne teraz z tymi jesiennymi. Przed tamtymi derbami zagrałeś kapitalny mecz z Sandecją Nowy Sącz. Derby całe na ławce, ale wygrane, radość na pewno była. Teraz zaczynasz na ławce, wchodzisz, tak jak już można powiedzieć, wspomnieliśmy, takie wyjście smoka zaliczyłeś. Inny smak jest po tak wygranych derbach?
No, zdecydowanie, tak patrząc indywidualnie na pewno zdecydowanie tak, bo no tak jak powiedziałeś, w tych ostatnich derbach przed meczem właśnie z Resovią zagrałem naprawdę dobry mecz i no, liczyłem na to, że na tym boisku się pojawię nawet od początku, ale tak się nie stało, taka była też decyzja trenera i co, no musiałem to zaakceptować, ale najbardziej to prawda, no i tak trzeba się, no, tak naprawdę się cieszyłem, że tak jak cała drużyna, no, że te derby wygraliśmy, bo wcześniej derby były przegrane. No ale ten smak no, na pewno jest całkiem inny, no bo jak mam gdzieś tam wpływ na to, co się dzieje na boisku i wpływ na wynik meczu, to na pewno smak jest całkiem inny i to smakuje podwójnie i no, cieszyłem się chwilą po prostu z chłopakami. Coś pięknego, piękne przeżycie na pewno.
Jak wspomnieliśmy, ta końcówka pierwszej połowy bardzo dobra w naszym wykonaniu. Drugą połowę też zaczynamy całkiem dobrze. Mamy kontrolę i nagle tracimy bramkę. Są jakieś sytuacje jeszcze Resovii raczej po stałych fragmentach, ale są. No tak troszkę wyglądało, jakby ten mecz zaczynał nam się wymykać. Z czego to twoim zdaniem mogło wynikać?
Ciężko powiedzieć, tak wydaje mi się, że mogło nam trochę braknąć takiej koncentracji, może mogło to z tego wynikać, bo no czuć było z boiska przez pewien moment, że niby ta kontrola jest i tak ja tak pamiętam początek pierwszej połowy, że otwieraliśmy od tyłu, Resovia jakoś wysoko nie podchodziła, bo było widać, że mają jednego zawodnika mniej i chcieli zostać bardziej z tyłu. Ale wiadomo było, że musieli się też zacząć trochę otwierać, no bo przegrywali ten mecz. I tak nagle po prostu z przebiegu meczu, no myślę, że troszeczkę może powinniśmy wtedy uspokoić tą grę i pograć dalej bardziej piłką, a to się troszeczkę zmieniło w taką szarpaną grę, niepotrzebną w obie strony tak naprawdę. I tutaj brakło tej trochę takiej kontroli, pełnej kontroli nad meczem. Myślę, że to mogło z tego wynikać, bo gdybyśmy gdzieś tam dalej tak otwierali jak na początku tej pierwszej połowy i chcieli po prostu grać w piłkę dalej, to grać piłkę po ziemi bardziej, to myślę, że mogłoby się to poukładać inaczej, no ale tak jak też powiedziałem wcześniej, uważam, że takie momenty w meczu się zdarzają i tak naprawdę bardzo ciężko jest takie momenty wyeliminować całkiem, bo Bo mecz no, trwa 90 minut i czasami różne czynniki mają na to wpływ.
Koniec końców, jak już też w tej rozmowie to padło, mamy 3 punkty i jesteśmy nad kreską, a teraz będzie już łatwiej?
No mam taką nadzieję i myślę, że no, na pewno były nam potrzebne to ostatnie zwycięstwo, szczególnie w derbach, to oczywiste, ale też to zwycięstwo ze Zniczem, nawet ten Puchar Polski właśnie wygrana na Miedzi dwójce, to myślę, że na pewno to doda tak generalnie nam jako drużynie jeszcze większej takiej pewności i takiego poczucia, że idzie to w dobrym kierunku. Też myślę, że na treningach wygląda to coraz lepiej, bo nowi zawodnicy też coraz bardziej się z nami zgrywają i my coraz bardziej się z nimi dogadujemy, więc no, mam taką nadzieję i myślę, że będzie to szło jeszcze coraz lepiej.
Teraz przed nami mecz wyjazdowy do Bielska Białej z Podbeskidziem. Jeszcze jest troszkę wcześnie, ale jakiego meczu ty się tam spodziewasz?
No ciężko powiedzieć, bo jeszcze tak wiadomo, jest początek tygodnia i nie mieliśmy też dogłębnej takiej analizy Podbeskidzia, ja też tak nie śledziłem ich gry, ale myślę, że no, jest to dobra drużyna, co by nie było, może teraz wiedzie im się trochę gorzej, są pod nami, ale myślę, że jest to dobra drużyna z jakościowymi zawodnikami i co? I ciężko powiedzieć tak naprawdę, jaki przebieg meczu może być, ale no my myślę, że przede wszystkim to, co możemy zrobić, to nastawić się po prostu na ten mecz, żeby pojechać tam po 3 punkty i ten mecz wygrać i jak najlepiej w tym tygodniu się do tego przygotować, a co będzie potem, to już zweryfikuje boisko.